Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście jestem ProBG. Nie wiem, może zmienię nazwę na YouTube w końcu, ale uwaga, w końcu jesteśmy na moim... W końcu nagrywam po 2 miesiącach, czy tam po ilu, będzie teraz wam aktualnie się filmik wyświetlał. <clears throat> Kiedy ostatnio nagrałem i będą wam się wyświetlały przykładowe wyświetlenia i co bym chciał poruszyć jeden temat, taki, że nie było mnie na YouTubie, bo ja nie chciało mi się nagrywać, bo nie miałem kontentu zbytnio. Poza tym, wiecie, wyświetlenia małe stanęły w jednym miejscu, te wyświetlenia nie idą do przodu w ogóle. <clears throat> I co można więcej powiedzieć tak naprawdę. A poza tym to, no słuchajcie, co mogę powiedzieć, no nie laguje mi w końcu OBS. Ustawiłem go jak powinno być, chociaż czasami laguje, ale to przy włączaniu jakichś typowych gierek. Ale jeżeli się wam spodobał film, to zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka z dzwoneczkiem. Naprawdę mi to mega, ale to mega pomoże i będą szybciej filmy. I nawet może będzie live. Będzie live, słuchajcie. <clears throat> No i tak. Co to jest za gra? To jest Five Nights at Your Friends, czyli 5 nocy u twoich znajomych. I jak możemy zobaczyć, to jest FNAF, ale jakby twoi znajomi, czyli powiedzmy moi, mnie gonią jako animatroniki. Ja tam zbytnio się na lore FNAFa nie znam, ale no... <coughs> O kurde. <coughs> Bo ostatnio miałem kaszel. Jak w sumie w ostatnim filmie widzieliście, słyszeliście. I po prostu mam coś po prostu z gardłem nie tak i po prostu mam tak od pół roku, nie wiem, biorę regularnie tabletki i ten, ale to nie wiem, nie pomaga, muszę iść do lekarza, no ale nieważne. <clears throat> Dzisiaj skupimy się na filmie, na odcineczku z Grandska i zaczynamy, bo już 2 minuty wstępu. I uwaga, są wszyscy moi znajomi, wiadomo. I uwaga. Oczywiście wracamy po krótkiej przerwie, byłem się wylać i tak, jakbyście mogli zauważyć, tutaj są już animatroniki postawione, dlatego, że wiecie, nie chciałem marnować czasu, zaraz opowiem wam. Teraz będziecie mieli znowu poprzeczkę taką, kto jest takim youtuberem, bo jest Archanioł M i Wiktor 667676. Youtuberem z moich znajomych, może i więcej, ale po prostu mam z nimi kontakt bliższy i z nimi spotkam i tak dalej. Teraz macie tutaj, macie oczywiście linki w opisie tych do kanału, możecie ich zasubskrybować, oczywiście będzie mi też bardzo miło, jak ich wesprzecie i również mnie. No i teraz macie małą, małą reklamę na temat tych kanałów, co oferują. Wracamy.
Oczywiście to są, uwaga moi drodzy, Tordosto, czyli Archanioł M, ten co jest Freddym, czyli będzie, bo jeszcze chyba nie widzicie, chociaż nie jestem pewien, bo to nagrywam kiedy indziej, więc możliwe, że tak. <clears throat> I Tordosto, no co ma suby, 3,5 tysiąca subów prawie, więcej ode mnie, o 50 pewnie tysięcy razy więcej. <clears throat> No i co, ogólnie, no wiecie, no ja nie chcę tutaj, nie wiem, dostać demotyzacji, tak w sumie nie zarabiam jeszcze, ale widzicie. Między innymi nagrywam, od 5 miesięcy też nie nagrywa, widzicie, tu po prostu Minecraft na modach, tu jakiś Minecraft mapa jajko, tu jakieś rzeczy, tutaj coś. I tak samo na przykład shortsy, nagrywa też shortsy jakieś, widzicie. A drugi, czyli Wiktor 667676, który jest Chiką. No, nazywa się Rogal Productions, ma 4 suby i po prostu, no nie na razie nic nie nagrywa oczywiście, jakbyście się zastanawiali, to ma na profilowym ma z Bloons TD 6 tego czarodzieja na 5. tierze, nie pamiętam pod jakiś drzewko, ale no, <clears throat> więc no, tak się to prezentuje. A tego ziomka jest Freddy, ja tego Chica. I uwaga, zaczynamy. Dzisiaj przejdziemy do nocy trzeciej, że będziecie chcieli, żebym kontynuował, to dajcie znak łapką w górę i subikiem i napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej takich filmów. To będę wiedział, żeby nagrywać to nawet jeszcze, nie wiem, powiedzmy do tygodnia czasu. Uuu, Five Nights at Archanioł Ems, o kurde, ty. Oj, Bruno. Oczywiście powiedziałem film ten, ale play, noc pierwsza. <clears throat> Oczywiście pizzerek z Freddym się na podglądzie nie laguje, nie laguje, dobra. Noc pierwsza, kurde, o kurde, ty, ja nie grałem, ja tylko, wiecie, tutaj kawałkiem. Można podgłośnić, dobra. Latarki flashlighta nie mam, kuźwa. A mogę kamery? A, są kamery. Sprawdzimy. O, są, ty! Są. Co? A tam jest jeden też. Z rogami, Wiktor. Jadalnia. Jest czysto po prostu, muszę powiedzieć. Znaczy zależy ile ten odcinek będzie trwał, bo ja aktualnie na nagraniu mam 13 minut, ale przez to, że nie zatrzymałem nagrania jakby ten, ale będę musiał i tak zmontować ten film, więc i tak będzie mniej oczywiście do... Postaram się, żeby te filmy nie były takie długie jak w sumie moje wcześniejsze, bo też rozumiem, że nie chcecie takich długich filmów oglądać. Więc może dwie noce tak przejdziemy na sam początek, żebyście <clears throat> poznali może fabułę tej gry. Oj!
Oj kurde, się ruszył Matson. <laughs> Oczywiście Matson to jest nawiązanie do jednego youtubera z gry Blockman Go oczywiście i kiedyś bardzo w to grałem, ale teraz nie warto, słuchajcie. Oczywiście to żadna reklama, nie zapłacili mi za to, tylko po prostu mówię, że się nie opłaca, bo zepsuł tą grę tak strasznie, że to się nawet nie myli w głowie i to jest podróbka Robloxa i Minecrafta, więc... Na razie jest czysto. Zobaczmy, rozejrzyjmy się tutaj. To jest światło, można mrugać. Można zamknąć drzwi, oczywiście. Tutaj tak samo, można zamknąć drzwi. I tak samo, kurde, ale to mi się nie podoba, że tak będę musiał, wiecie, tak cyk, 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 cyk. O, dobra, no i co? Światło jest. Jest. Kamery. <clears throat> A to jest tutaj. A jeszcze jeden Azuker 5. Azuker 5 jest Foxy i czy tu go widać? Widać go to? Nie widać go tutaj jako Foxy, więc cóż. Nie wiem, czy to słyszycie, ale <laughs> naprawdę ten było coś. Podgłośnie sobie. O kurde, Wiktor! <laughs> Kurde, spoko, montuczył się, przybliżył. Rozjaśnię może w montażu się. <laughs> Ja nie mogę, jeszcze tutaj stoi ziomek. Ej, właśnie, bo Foxy może wyjść. O, cholera. Ja Foxy na jakie on będzie od lewej? Szedł? Tak, od lewej, jak pójdzie, to on od lewej. Czy ja mogę tak stać? Jak ten? Tak, dobra, git. Mogę zamknąć drzwi. Z przeciążenia na pewno. Dopiero druga AM. O kurde. Ciężko będzie. Ej, nie ma Wiktora już tu. Ej, where is he? O, fucking hell. Dźwięk z boku. Kurde, jak tak mam to na drugi ekran i gdzie mieszkam, dobra. Kurde, no gdzie on? Ty, bo ja naprawdę się kurde boję, obsrałem się kurde. Czekaj, bo... Flashlighta nie ma. Jest jeszcze Bruno, co o dziwo. Oj, o drugiej będzie na mnie szedł, kurde. A ten? Gamoń? A ja nie idzie. Nie ma nigdzie Wiktora. Jest tutaj, kurde. Ja patrzę się na podgląd, czy widać wszystko? Widać raczej. O, teraz widzicie. Się rozjaśniło bardziej. O, cholera. Pa tu stoi, nie?
Dlaczego zamknę te drzwi, bo ja się naprawdę bałem, że mnie zabije. Oczywiście jak mnie dednę, to wiadomo, nie będę chyba ponawiał tej próby, bo <clears throat> to nie ma sensu, wiecie, też nie mam zbytnio teraz czasu, ale no. Bruno jak się nie ruszył, tak nie ruszył się. Oczywiście to jest Bruno jako Freddy, więc no. Wiktor dostał między innymi, a tamten to no. What the f... Ej, no kurde. Oj, oj, w kuchni coś się stało. Albo po prostu siódma kamera jest taka zawsze zglitchowana. Ej, czemu... O Jezu, ja się boję. Ja się boję. Jumpscare'a dostałem. Ajajajaj, dopiero 3 AM, no. <clears throat> No. Ile jeszcze? 52%. Nie, no. Oj, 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 oj. Kurde, ciężkie nawet to jest, muszę przyznać szczerze. Oczywiście jest Roblox, tak, jakby ktoś nie wiedział i tak. No tutaj stoi. Oczywiście, no, wziąłem na przykład moje dwa multikonta, tak, <clears throat> inne konta, żeby jakaś różnorodność była, a nie, że na przykład dwóch tylko ziomków i dwóch innych twórców, tak, jakichś twórców z tej gry, tak. On jeszcze nie zszedł z sceny. W łazience się jest, co? Chica? On jest Chiką, wiadomo. O, holender. Wait, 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 wait. Dobra, nie ma chyba go. Co za dźwięk? Czy ten dźwięk? Mi się on nie podoba. Didi dong dong, didi dong dong. Oczywiście nie jestem jakimś wielkim mega fanem FNAFa, więc wiecie, jak ktoś mnie zaskoczy, a was to nie dziwi, po prostu dla was to jest normalne, to napiszcie mi w komentarzu, co to jest, bo wiecie, no jestem... No. <clears throat> To nie jest w łazience, chłop. W kuchni też. Oj, oj, oj. Gdzie ich jest dwóch? A, nie, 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 ale wartość... A on tu jest. On jest w wencie! On mi wyjdzie z wenta! Aj, fuck you! Kurde, moje multikonto mnie zaraz zabije. Jest 5 AM. Jest możliwe, że to wytrzymam. Uuu. Czyli tylko 3, 1A i tyle. A bo Foxy nie zaatakuje. Wiadomo, Foxy od trzeciej nocy, to akurat wiem.
Wow. Bro, bro, bro. Chill, chill, chill. Ziomek, chill. Chilluj bombę. Kurde, <laughs> ciężkie to jest. No, dla mnie bynajmniej tak. <clears throat> Nie znajdę, bo tu można widzieć czapeczkę taką. W sumie u was na nagraniu lepiej to widać. Teraz się tak patrzę, u mnie to tak średnio widać, szczerze. Ale tak. Nie jumpscarujecie mnie, prawda? Miałem zmianą. W razie czego zamknę te drzwi, bo ja się chyba lecę mieć gnie chłop. Jej, przetrwałem! E, L, U, A, E, E, I, A, I, A, E, E. Przetrwałem! Essa. To oczywiście, drodzy moi ludzie, widzowie, to była noc pierwsza. FNAF 1. Oczywiście macie grę w opisie też tego filmu, link do mojego profilu na Robloxie też macie, możecie wbijać, dodać mi followka, czy też po prostu dodać mnie do znajomych, was przyjmę. <coughs> Tylko po prostu, no. I wiecie co, ja po prostu wam dziękuję za to, że to nie o to chodzi, że ja nie mam subów, jakbyście się zastanawiali, tylko ja po prostu robię to, co chcę i jakby lubię być youtuberem, ale nie takim, że po prostu youtuber ma 2 czy 5 wyświetleń i nic nie robi. Wiadomo, każdy youtuber się tak wybijał, że miał na przykład Mr. Beast, to nie jest reklama czy coś, ale każdy, dosłownie każdy youtuber się tak się wybijał, że po prostu <clears throat> zero subów i wyświetleń. Tak ten. Jak wam przeszkadza mikrofon, to naprawdę wam bardzo, ale to bardzo przepraszam, ale staram się też ustawić dobrze ten mikrofon. <clears throat> Jak nie będzie dobrze, to powiedzcie mi o tym, jeżeli będzie was mega kłuć w uszy, to po prostu zmienię w ustawieniach OBS-a i tyle. A i tak, dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście macie kanały chłopaków w opisie, wbijajcie, zasubskrybujcie ich. Taka mała reklama ode mnie, wiecie jak tam. No i co? I też oczywiście dajcie mi łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. I co? Widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że już normalnie będą się pojawiać filmiki. Jeżeli chodzi o filmiki, to ja planowałem 2 lub 3 filmy w tygodniu, ale nie wiem, co z tego wyjdzie, mam nadzieję. Wiecie, ja znowu nie pójdę po mleko i nie wrócę z tym i znowu po 2-3 miesiącach wrócę i znowu powiem, że wracam i tak.
Tak było z jednym youtuberem. Nie chcę mówić skokiem, ale możecie się domyślać, taki popularny w miarę youtuber z Minecrafta, oczywiście. Na pewno nie mam na myśli Roxen B. Chociaż może. No dobra, nieważne, oczywiście nie jest reklama, wszystkie fragmenty sponsorowane to nie są. Jakbyście się zastanawiali. I co? Ja byłem ProBG. Widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko, ziomeczki, i pozdrawiam was serdecznie. Naura!